Z tej strony Kacper. Dzisiaj robimy opening. Mamy już to 5000, równe 5000. Mamy megaboxa. Będziemy go dzisiaj otwierać. Pierwszy mój megabox. Jest dzisiaj ze mną Kornelia i Marcin.
Eluwa!
Teraz otwieramy pierwszą skrzynkę. Kaja, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Chodź.
Kaja otwiera pierwszą.
Niebieską.
Bilecik, Marcin. Mieliśmy 11 tych małych. Oj, dwa bileciki, teraz ja. Jeszcze może zagramy za bilety, jak nam coś... Kaja?
Kaja. Kaja.
Kaja, chodź tu.
Kaja. Kaja, otwieraj.
No, siostrzyczka, nie chce otwierać. Kornelia, chodź tu.
Otwierasz? Co?
Dobra, to Marcin, otwieraj. Teraz ja. No i Kornelia się zdecydowała.
No i?
Cały czas bileciki. Ja, ty, no.
No, mi się nic nie trafi.
Teraz ja.
Ani dają. Kaja, otwierasz? Chodź.
Otwieraj tą. Marcin. Oj, czekaj, zadymię się. I bilecik, no.
Ostatnia skrzynka.
I mega box. Patrzcie, mega box. Otworzymy go i jak będzie 6 rzeczy, to ciekawe ile będzie rzeczy. Może będzie jakaś postać. Otwieramy. 3, 4. 5 rzeczy, nie ma postaci.
Kurde.
Do Kruka, do Rico, do Nity, do Jessie, bonusy. 11 gemów! Co to się stało? 11 gemów. Mamy coś w sklepie. Jakąś ofertę. Za 10 mamy 6 biletów.
Nie.
A kupmy sobie.
Nie!
Zakupione 6 biletów. Jeszcze jakieś skrzyneczki będą, to będziemy ten. Gramy za 10. Bum.
11 gemów dostali, to ładnie w megaboxie. Postaci jednak nie było, ale może teraz będzie. Gramy sobie na wielkiego, już zapomniałem. Na jakiegoś bota.
Marcin, rzucaj singem.
Aha, dobra. Aha, dobra, ja jeszcze go ani raz nie zaatakowałem. Dobra, okej. Dzisiaj jest niedziela. Mówiłem, że w tym tygodniu będzie megabox i jest. No, w ostatni dzień, ale to wam chyba nie przeszkadza.
Tak, tak, tak.
Nie tak.
Tak. Minuta. Minuta. Nie, minuta. Budujemy domek dla pieski.
50 sekund już mamy, już minuta.
Tak. Tak.
Minuta.
Tak. Tak.
Bot ma 40 ileś HP.
Budujemy domek.
Minuta 12 sekund. Idziemy tu na bota.
Ja.
Marcin, układaj.
Ja już nie układam.
Układaj. Układaj, Marcin. Marcin, układaj.
Może to wygracie.
Piszcie w komentarzach, jakimi postaciami mam grać. Ostatnio chyba mi nic nie przyszło, że jakiś komentarz.
Marcin, układaj, bo
Więc piszcie, piszcie, piszcie.
Nie, ja wygram.
Wiecie, że mam Crowa, więc możecie napisać Tara, Crow, Pam, wszystkie moje postacie. Napiszcie w komentarzach, jakie postacie.
Przegrane.